Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Natrafiłem ostatnio w internecie na taki film, który ukazywał, że przyjmowanie Komunii Świętej na rękę jest profanacją Najświętszego Sakramentu. Film był świetnie zrobiony, działał też na emocje. Zaczynało się od tego, że mężczyzna wchodzi do kościoła i widzi leżącą na ziemi dziewczynkę ubraną w białą sukienkę, która mówi takim pełnym bólu głosem, że Pan Jezus leży na ziemi. I potem jest ukazane, co się dzieje, kiedy, kiedy człowiek przyjmuje Komunię Świętą <clears throat> na rękę. Ukazane są te drobiny Pana Jezusa, które pozostają, które rzeczywiście są Chrystusem. To jest prawda. Pan Jezus, tak jak w całej hostii, czy w całym komunikancie, tak samo jest obecny w najmniejszej jego drobinie. I rzeczywiście ta cześć i szacunek dla najświętszych postaci, ona jest szalenie ważna i musimy tego bardzo dbać i o to bardzo pilnować. Ale moi drodzy, podobnie rzecz się ma z tym, kiedy przyjmujemy Komunię Świętą do ust. Tam także jest zawsze ryzyko, jest, jest niebezpieczeństwo tego, że kawałek okruszyna Pana Jezusa gdzieś upadnie. Gdyby tak nie było, nie byłoby, zwróćcie uwagę na mszy świętej ministrantów, którzy stoją z pateną, pilnują, żeby okruszki, te drobiny hostii Pana Jezusa nie upadły na ziemię. Ksiądz zawsze po udzieleniu Komunii Świętej sprawdza, czy na patenie nie ma jakichś drobin, nie ma cząstek Pana Jezusa i je z pateny zawsze zabiera, zgarnia je z powrotem do puszki, czy, czy, czy spożywa. Więc i w takiej, i w takiej formie jest to ryzyko, jest to niebezpieczeństwo. Dlatego kiedy przyjmujemy Komunię Świętą na rękę, bardzo ważne jest, żebyśmy uważnie, z wielką czcią i z wielkim szacunkiem Pana Jezusa spożywali i żebyśmy po przyjęciu Pana Jezusa po prostu spojrzeli, tak najzwyklej w świecie, spojrzeli, czy jakaś kruszyna, czy jakaś drobina Najświętszego Sakramentu, Najświętszej Eucharystii nie pozostała na naszych dłoniach i ją wtedy też spożyjmy. Kiedy przyjmujemy Komunię Świętą do ust, ten obowiązek, ciężar odpowiedzialności spada na ministranta, który stoi z pateną, który posługuje przy udzielaniu Komunii Świętej. Spoczywa na księdzu, który też musi pilnować, żeby najmniejsza nawet drobina nie została mu na palcach. Wtedy, kiedy przyjmujemy Komunię Świętą na rękę, ten obowiązek spoczywa na nas, którzy ten sakrament przyjmujemy. Więc dbajmy o to, pilnujmy tego, a nic złego Panu Jezusowi się nie stanie. Szczęść Boże.